On wiedział, że zegarek był pusty. W jaki sposób on o tym wiedział? Jednak obawiam się, że zapominasz o jednym. W rzeczy samej zegarek jest pusty. Jak pan mówi, nie mógłby zadzwonić. Jednakże musimy zapytać, kiedy został usunięty mechanizm? Jeżeli stało się to po tym, jak świadek usłyszał ten zegarek, wtedy nie ma żadnej sprzeczności. To jest prawda. Jest taka możliwość. Zegarek mógłby zostać opróżniony po tym, jak ona go słyszała. I to się dokładnie stało, Wysoki Sądzie. Więc, panie Wright, czy może pan udowodnić, kiedy mechanizm został usunięty? Ho, ho, niemożliwe oczywiście. Mam dowód. Co? A, Edgeworth już jest zaskoczony. Czy to nie pan powiedział, że dowód jest wszystkim? Co? On nie mówił tego. No cóż, słuchałem. Uważnie. I teraz pokażę panu ten dowód, którego tak bardzo pan pragnie. Dowód, który udowadnia, kiedy został usunięty mechanizm, to... Znowu telefon Mai. Jeszcze raz. Check. Tak. Kurde, zapiszczałem. Tak. Mia już wtedy mówiła, że mechanizm został usunięty już w dniu morderstwa, więc oczywiście nie mogłaby usłyszeć, kiedy morderstwo oczywiście zaszło. Czyli prezentujemy telefon Mai, który zawiera tą całą nagraną rozmowę. Spójrzcie na to. To bardzo uroczy telefon. Oho, masz dziewczęcy telefon. Chwila, chwila, to nie jest mój telefon. Słuchajcie. To jest telefon oskarżonej i zawiera on pewne nagranie. Nagranie rozmowy, które prowadziła z ofiarą w dniu morderstwa. Cisza, cisza! Wow, Edgeworth. Telefon oskarżonej? To nie przykuło mojej uwagi. Być może detektyw Gumshoe to przeoczył. Dobry detektyw lepiej niech zapamięta, że wkrótce nadchodzi dzień wypłaty. Współczuję ci, Edgeworth. Nie. Wysłuchajmy tej rozmowy. Dobra. Bip. Tak, i oczywiście to jest ten kawałek rozmowy z początku rozdziału, więc... Więc chcesz, żebym przytrzymała dla ciebie tego myśliciela? Jeśli mogłabyś. A, prawdopodobnie powinnam ci teraz powiedzieć. Ten zegarek teraz nie działa. He? Nie działa? To do bani. Musiałam wyjąć mechanizm, przepraszam.
I nagranie oczywiście 9 rano, 5 sierpnia. Września, nie sierpnia, kurde, sierpień jest teraz. No i bip. Wysoki sądzie? Myślę, że to nagranie udowadnia jasno, że już wtedy zegarek nie miał mechanizmu. I to było nagrane rano, zanim jeszcze świadek w ogóle pojawił się w hotelu. Więc, panno May, czy chciałaby pani wyjaśnić to dla sądu? Po prostu skąd pani wiedziała, że narzędziem zbrodni był zegarek? Cóż, więc, czy to nie oczywiste? Widziałam wcześniej ten zegarek. Jeszcze raz, co to był za sklep? Chodzę do tak mnóstwa. Ups, zapomniałam. Bing! Więc świadek wcześniej go widział. To miałoby sens. Czy obrona ma jakieś sprzeciwy, panie Wright? Tak. Świadek twierdzi, że widział go wcześniej. Ale to dokładnie przeczy innemu dowodowi, już przedstawionemu dla sądu. A więc zobaczmy go. Proszę przedstawić dowód, który powie, że świadek nie widział zegarka wcześniej. I co to jest za dowód? Jest to oczywiście myśliciel, czyli ten cały zegarek. Tak. Zrobiony przez Larry'ego Buttsa. Tego zegarka nigdy nie było w żadnych sklepach, on nie był na sprzedaży. Na całym świecie istnieją tylko dwa. Jeden jest już w magazynie pewnie na dowody w policji, bo w końcu to jest ważny dowód w sprawie Cindy Stone. Made by Larry Butts. Present, take that. To proste. Tego zegarka nigdy nie było w żadnych sklepach. Nigdy. Co? Mój przyjaciel zrobił ten zegarek. Na całym świecie istnieją tylko dwa. A ten, którego tu nie ma, jest w rękach policji. Niemożliwe. Wszystko jest sprzedawane w sklepach. Panno May, myślę, że najwyższy czas, aby poszła pani kupić sobie lepszą wymówkę. O, wymówki nie są dziś na sprzedaż? O, o, o. Mrrr. O! Boję. A co ci do tego, ty najeżona głowo? Ten głupi zegarek się nie liczy, okej? Ona to zrobiła i powinna za to zginąć! Zginąć! Yikes. Straszne. Wow! Może się opanujmy wszyscy. To jest sąd i niech świadek pozostanie spokojna. Brrr, brrr, brrr. O! O, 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 głupiotka mi! O moja głupiotka!
Czy ja jakby straciłam się? Przypuszczam, że tak. Hihi, wink. Straszne. Panno May? Nie, pozwoli pani, że spytam. Niech pani mi powie, skąd wie pani, że narzędziem zbrodni był zegarek? O Boże. Lepiej bym tego nie ujął. Czy obrona ma jakąś o tym opinię o tym wybuchu? Okej, to jest to. Tak, wysoki sądzie. Niech pan, pozwoli pan, że wyjaśnię, jak ja widzę prawdę o tym całym wszystkim. Pani April May, wiedziała pani, że narzędziem zbrodni był zegarek, ponieważ pani ją otrzymała, pani o tym słyszała. No skoro wszyscy z hotelu mówią, że ona była cały czas w hotelu i nie wychodziła z niego, więc nie mogła jego trzymać. W końcu nie teleportowała się do biura i nie wzięła tego zegarka, ale słyszała o tym pani. I zaraz wszystko się wyjaśni. Po prostu wystarczy spojrzeć na dwa dowody, które mamy wpisane do zapisu sądu. Świadek nigdy nie trzymał tego zegarka w swoich rękach. Jednakże słyszała, że to był zegarek. Ona słyszała? To się zgadza, wysoki sądzie. Nie ma innego sposobu, dla którego mogłaby się dowiedzieć, że myśliciel był zegarkiem. I mogę pokazać wam dowód. Cóż, interesujące. A więc go zobaczmy. Proszę pokazać dowód, że świadek słyszał, że narzędzie zbrodni był zegarek. I jest to podsłuch. Tak, po co pani May mógłby być podsłuch? A po co, żeby podsłuchiwać Miję, nie Maję. Podsłuchiwała rozmowę Mi z Mają, która jest nagrana na telefonie. Dzięki temu podsłuchowi przez telefon Mia wspomniała, że to jest zegarek, więc wtedy usłyszała, że to jest zegarek i dlatego wiedziała, że myśliciel nim rzeczywiście jest. Take that! Proszę na to popatrzeć. A! O! Co? <laughs> Znalazłem to w pokoju panny May. Po prostu wystarczy zobaczyć, jak to wszystko teraz się łączy, wyjaśnia. To jest piękne. Panie Wright, proszę wyjaśnić sądowi, co to jest. Pani April May? Podsłuchiwałaś ofiarę, pani Mii Fey, jej telefon, czyż nie? O! O! Wysoki sądzie, to jest nieznaczące. Nie jestem pewien, czy tak rzeczywiście jest. Sprzeciw oddalony. Kłopocze mnie, że świadek był w posiadaniu podsłuchu. To jest nieznaczące. Czy to jest oburzające? Czy obrona naprawdę próbuje sugerować, że świadek podsłuchiwał telefon ofiary? Absolutnie.
Nawet jeśli to była prawda, co oczywiście nie jest prawda, jednak musisz udowodnić jeszcze jedną rzecz. Czy ofiara kiedykolwiek powiedziała, że narzędziem zbrodni był zegarek przez telefon? Czy możesz to udowodnić? Myślę, że nie. O tak? Myślę, że mogę. To proste. Co? <laughs> Kurde, to jest fajny moment. Oto jest mój dowód. Dowód, który potwierdza, że ofiara wspomniała przez telefon, że narzędziem zbrodni był zegarek. Jest! I to jest oczywiście telefon Mai. To jest jedyny telefon, jaki mamy. Take that. Prezentuję telefon oskarżonej. Tak, widzieliśmy go wcześniej. Wysłuchajmy jeszcze raz tej rozmowy pomiędzy oskarżoną i ofiarą. Wszystko ucichło. Nie, ale naprawdę, muzyka to jest muzyka... Mówiłem, że będę więcej wspominał. To jest muzyka Cornered, tak się składa, z każdego roku inna. 2001 jest, 2002, 2004, 2007, 2009 i 2011. Z każdej gry inny jest. I naprawdę ta muzyka... Co się czuje, gdy się słyszy tą muzykę? To po prostu, że wygrywasz, masz świadka w garści. Po prostu dąż do tego, wyjaśnij wszystko, łącz fakty. I po prostu udowodnij, że klient jest niewinny i że osoba na stanowisku ma coś z tym wspólnego albo jest winna. To właśnie się czuje, gdy się słyszy taką muzykę. Epickość. Mia, co tam? Nie dzwoniłaś przez spory kawał czasu? Tak, właściwie jest coś, o czym chcę, żebyś przytrzymała dla mnie. Znowu? Co to jest tym razem? To zegarek. Jest zrobiony, aby przypominał tą statuetkę myśliciela i mówi ci czas. Pani April May? Użyła pani podsłuchu, żeby wysłuchać tej rozmowy. To tak pani dowiedziała się, że myśliciel był zegarkiem. Czy się mylę? Ja... Edgeworth, znowu objection. Dużo się tego sypie. Wysoki sądzie, to jest niedorzeczność. Wysoki sądzie, proszę spojrzeć na twarz świadka. Czy dla pana też nie wygląda na zmieszaną? Obrona domaga się odpowiedzi. Pani świadek, niech pani odpowie na pytanie. Czy podsłuchiwała pani jej telefon? Pani May! Zamknij się, wy wszyscy! Kto daje wam prawo, żeby tak się do mnie odzywać? Wy prawnicy!
To nie fair. Wszyscy tak na mnie wpadacie. O, jestem taką złą dziewczynką. Czy tak? Czy tak? O, ła! Udało się. Teraz sąd widzi prawdziwą panią April May. Czas na zadanie ostatecznego ciosu. Zrobiłaś to, czyż nie? Dlaczego podsłuch? Nie, ona tego nie zrobiła. Mówię, przecież ona prawdopodobnie... No prawdopodobnie była w hotelu. W końcu mogą to wszyscy z hotelu potwierdzić, więc to raczej nie wypali, że ona jest prawdziwą morderczynią. Więc zapytajmy, dlaczego podsłuchiwać? Dlaczego pani podsłuchiwała jej telefon? Proszę odpowiedzieć na pytanie. A czy muszę? Czy to nie jest sprawa o morderstwo? Czy tippity tapping? Nie, po prostu czy podsłuch jest nieznaczący? A, ona mówi dokładnie to, co Edgeworth od niej oczekuje, żeby mówiła. Pani May? Podsłuchiwała pani telefon ofiary. Z całym przekonaniem nie mogę tego nazwać nieznaczącym. I to jest prawda. Chociaż sąd nie popiera tonu, z jakim wyraża się obrona, jednak ma ona trochę racji. Więc pani May, czy ma pani wyjaśnienie dla sądu? Czy może pani udowodnić, że nie ma nic wspólnego pani z morderstwem? Choćby biorąc też fakt, że podsłuchiwała pani telefon ofiary? Ha, chciałbym zobaczyć, jak ona się z tego wykaraska. Panie prawniku, widziałem te złe, złe spojrzenie. Prawdopodobnie myślałeś, chciałbym zobaczyć, jak ona się z tego wykaraska, czyż nie? Cholera, jest dobra. Cóż, nie jesteś pierwszym mężczyzną, który to mówi i oczywiście mogę udowodnić i to zrobię. Nie możesz mówić poważnie, nie może być. Może być, mówię, może. O, i zapewniam cię, że nie żartuję, panie prawniku. Okej. Więc do zabójstwa doszło o 9:00 w nocy. Ależ to dokładnie wtedy, kiedy otrzymywałam ten. Obsługiwał mnie ten słodziutki goniec hotelowy. <clears throat> Obsługiwał zero skojarzeń. Obsługiwał? Mrożona kawa, tak przypuszczam, że to była mrożona kawa. Mrożona kawa, no wiesz, jak normalna kawa, tylko zimna. Jeśli nie wypijesz jej szybko, wtedy cały lód roztopi się i będziesz miał zwykłą, chłodną kawę.
Mrożona kawa? Myślisz, że to sobie zmyśliłam? Zapytajcie gońca. Bing! A więc pani świadek nie była obecna na miejscu przestępstwa. No, w dniu przestępstwa też. Ugh! No i szlag wszystko trafił, co udowadnialiśmy. A więc gdzie to nas zostawia? To naprawdę nie mam przyjemności, żeby to was wszystkich o tym informować. Ale wychodzi na to, że pani świadek podsłuchiwała telefon ofiary. Jednakże to jest oddzielne przestępstwo i nie ma ono znaczenia, kompletnego nie ma znaczenia z obecną sprawą. Jej zeznanie wciąż stoi na nogach. Widziała, jak oskarżona Maya Fey popełniła przestępstwo. Nie, oni pozwolą jej po prostu stąd wyjść. Nie ma mowy, żebym to wygrał, dopóki nie przypnę jakoś pani May do morderstwa. Cóż, czy obrona ma coś do powiedzenia? Cóż, no dalej, wymyśl coś. I możemy albo kontynuować przepytywanie pani May, ale ona już raczej nic nie powie, w końcu jest już na skraju wyczerpania. Albo możemy też wezwać gońca hotelowego jako świadka, żeby potwierdził jej alibi. I może to zróbmy raczej. Obrona chciałaby wezwać gońca hotelowego.